Nasza paczka jak Labubu. Random vibe. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Brudny i witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale Brudny Official. I dzisiaj zrobimy sobie test słodyczy z Cypru. Na wstępie chciałbym wyjaśnić, że większość tych rzeczy na pewno nie pochodzi z Cypru, ale jako że nie widziałem ich nigdzie indziej, to zrobimy, to właśnie wchodzą one w skład właśnie tego odcinka. Jeszcze chciałem Wam przypomnieć, żebyście zostawili łapeczkę w górę, zasubskrybowali kanał, no i wbicie na poprzednie filmy z testu słodyczy, bo to już jest piąty odcinek z różnego kraju. Z tej serii mieliśmy test słodyczy z Teneryfy, z Turcji, z <clears throat> Austrii, test nowości, no i teraz test słodyczy z Cypru, więc ja się naprawdę cieszę. No i co? Ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Pierwszy mamy taki oto Twirl. Myślę, że to będzie po prostu podróba Twixa, ale nigdy nie widziałem czegoś podobnego. No, widać już, że będzie to podróba Twixa, ale spróbujmy. Okej. Poza wyglądem Twix w ogóle w smaku to nie jest. Nie ma to wafelka w środku jak Twix, jest to sama czekolada i dobra czekolada. Myślę, że ocenka 7 na 10 będzie tutaj adekwatna. Kolejny mamy napój. Na dzisiaj w naszym teście słodyczy nie ma za dużo napojów, ale za to są dwa bardzo interesujące. Ponieważ mamy tutaj w ogóle coś, czego chyba nigdy nie piłem czegoś podobnego. Mamy tutaj Sparkling Watermelon, czyli jakby gazowana woda o smaku arbuza i zero cukru. Nigdy nie piłem czegoś podobnego. To jest jeszcze w takiej ala butelce jak puszki od Coca-Coli. Mamy taką zawleczkę, ale jest to dosłownie z plastiku. I no, ciekawe, powiem Wam. Zobaczymy, czy w smaku będzie ciekawe. Okay, nie gazowane, tylko musujące. Czuć faktycznie arbuza, bo jak piłem gazowane wody, to nie czuć było tego smaku, na przykład od żywca jest. To jest musujące, przyjemne, tak szczerze mi to siedzi. Zobaczymy, jak będzie z truskawką. Mamy to samo. Więc zobaczymy. Ale tak szczerze mi to siedzi i ja bym tutaj dał nawet 9 na 10, bo naprawdę mi to siedzi. Kolejny mamy w ogóle banger, bo mamy brzoskwiniowego Seven Daysa. W ogóle specjalnie byłem na turze, tripie generalnie po południowym Cyprze i w jakiejś losowej wioseczce w kawiarni znalazłem tego oto croissanta. Jak wiecie, ja kocham brzoskwinie na przykład z filmu z nowościami, ale no kurde, zobaczymy, bo zapowiada się naprawdę dobrze. Oby tego nie zwalili, błagam. Dobra, błagam, proszę, bo oni tego nie zwalili. Najlepszy owoc brzoskwinia, błagam. Specjalnie wziąłem dużego gryza, żeby się dokopać nadzienia. Powiem wam, no, jest solidnie. Generalnie bardzo tutaj czuć tą brzoskwinię. Zarąbisty smak. Więc perfekcyjny smak. Kocham brzoskwinie, po prostu to jest najlepszy owoc. Więc no nie może być tutaj nic innego niż dycha dla tego croissanta, bo jest przepyszny. Ja w ogóle i kocham Seven Days, i kocham brzoskwinie, więc tutaj nie może być innej notki niż 10 na 10. Bałem się trochę tego nadzienia, że to zwalą, ale jest przepyszne. Naprawdę, jeżeli dorwiecie to gdzieś w Polsce, no to piszcie mi w komentarzu gdzie, no bo kurde, ja muszę tego mieć więcej. Mamy tutaj chipsy o smaku oregano i to jest w ogóle dziwne, bo też nie znalazłem tego w żadnym sklepie, tylko w jakiejś losowej stacji z kawami i ten. I to jest w ogóle ciekawe, że to są chipsy o smaku przyprawy. Jakiś... O, wiem, że to nie będzie dobrze smakować i nienawidzę takich przypraw. Ale zobaczmy, bo byłem niechętnie nastawiony do tego, ale może mnie zaskoczy. Okropne. Gdzie tego oregano tam za bardzo nie czuć, ale tak jak już poczujesz to oregano, to jest okropne. Więc no nie jest to najgorsze, co prawda, bo da się zjeść tego całą paczkę. Ale tak szczerze mówiąc, to nie. 3 na 10 to jest maksymalna nota, jaką mogę dać dla tych chipsów. Mimo że nie są złe, to naprawdę nie kupiłbym ich drugi raz. Mamy tym razem Carly. Dosyć taka, powiedzmy, że Carly, no bo jak na przykład było słodycze z Austrii, to też tam były Carly, takie podobne. No zobaczmy, bo generalnie chipsy to chipsy, inne nie ma w Polsce, no to biorę. No czy bardzo podobne do Carly.
Czy lepsze? No jest to takie basic tak naprawdę, już nawet Karli jest lepsze za polskie, więc daję tutaj notkę 5 na 10, bo polskie Karli jeszcze było trochę lepsze. Nie jest to złe, jeżeli na Cyprze nie ma Karli, to zjadłbym to. A nie jest to złe, ale tego, że to nie dorównuje Karli, dajemy tutaj piąteczkę. Dalej mamy coś na słodko, czyli duo. Generalnie nie wiem, czego się spodziewać. W tym teście mamy mało takich słodkich rzeczy, ale zobaczmy, bo ciasteczka są ciasteczka, nie? Więc zobaczmy, widzę, że jest ich dużo. Jeżeli będą dobre, to będzie to naprawdę fajny produkt. I na pewno będzie tutaj wyższa nota za to, że ich jest naprawdę sporo. W takim jednym rzędzie są dwa ciastka. Tak się to prezentuje z bliska. No i co? No może musimy próbować, nie? Okej, czekoladowe ciastka. Patrzcie. To jest takie no dziwnie mieszane. Co dobrze się komponuje, tak szczerze. Te ciastka mi totalnie siedzą. I daję tutaj siódemeczkę. Generalnie nie jest to jakoś super wybitne, ale też nie jest totalnie złe, więc jest to naprawdę spoko. Wypadałoby teraz pobić czymś tą słodzinę, więc bierzemy drugi i ostatni napój z tego zestawienia. Generalnie jestem pozytywnie nastawiony po tym arbuzie. Zobaczymy, czy będzie lepsze, czy gorsze. Powiem wam tak. Lubię truskawki, ale rzeczy z truskawek mi nie podchodzą totalnie. W sensie, ja mam tak, że ludzie nie lubią truskawek, ale kochają z nich rzeczy. A ja kocham truskawki, ale nienawidzę rzeczy zrobionych z truskawek. Wody, jakichś musli, jogurtów, makaronów z truskawkami. Generalnie nie jest to złe, ale może być lepsze, ponieważ kurczę, no nie podchodzi mi. Generalnie był jeszcze melon i chyba pomarańcza, ale wolałem te dwa, bo mi się wydaje, że po prostu byłyby lepsze. No jak mówię, no nie przepadam za rzeczami z truskawek, ale no tutaj no to tak szczerze nie jest złe. Jeśli komuś, kto lubi rzeczy z truskawek, podejdzie.
Mi nie podchodzi, więc daję tutaj czwóreczkę, ale dla ludzi, którzy lubią truskawki, będzie to raczej dobre. Kolejne chipsy, tym razem krewetkowe. I generalnie jestem ich najbardziej ciekaw, bo jest to coś na pewno innego niż takie Carly albo chociażby przyprawę. Zobaczymy. Generalnie po zapachu czuję, że będzie to dobre, ale zobaczmy. Jezu. O Boże. O Jezu. Okropne. Okropne. Jeszcze gorsze od oregano. Jeszcze gorsze od oregano. To jest w ogóle połączenie jakiegoś słodkiego i słonym. W ogóle co to jest? Nie, to jest okropne. Nie polecam tego każdemu. To zasługuje na jedyną notę, to 1. No to jest po prostu okropne. Aż mi się chciało to wypluć, ale no nie będę pluł na filmie. Okropne to jest, okropne. Teraz coś, czego nie było dawno na moim kanale, ponieważ Reese's ostatnio pojawiło się w Słodyczach z Teneryfy 2 lata temu, więc no troszeczkę dawno, ale zobaczmy. Zobaczmy, bo to są inne czokokapy niż wtedy. I wtedy też powiedziałem moje ikoniczne zdanie, czyli to są takie czokokapy ekipy, ale nie czokokapy ekipy, tylko taka podróba Reese's. I dzisiaj mamy oryginalne Reese's <laughs> niż wtedy, więc jest to generalnie śmieszne, ale to nie są zwykłe Reese's, tylko to są takie z jakimiś akami, takimi ala płatkami, więc zobaczymy. No i myślę, że no próbujemy, nie? Tych płatków jest tu mało. Samo w sobie Reese's jest bardzo dobre. Kocham Reese's. Ale w porównaniu do takiego zwykłego Reese's to niewiele się różni, bo tych płatków jest giga mało. Na pewno lepsze niż zwykłe Reese's, bo te płatki dodają smaku. Myślę, że ze względu na to, że kocham Reese's, to walniemy tutaj sobie ósemeczkę. Myślę, że ósemeczka będzie adekwatna do Reese's, bo normalnym Reese's bym dał siódemeczkę, ale jako że są tutaj te płatki, one faktycznie powodują, że jest lepsze, to dajemy <clears throat> siódemeczkę. Czemu tak nisko, skoro kocham Reese's? Generalnie Reese's jest zbyt basic dla mnie, żebym ocenił je wysoko. Moi kochani, odcinek dobiegł końca, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Ech, no i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. I jeszcze chciałem dodać, że w końcu skończyłem budę. Hashtag nienawidzę historii. No ale no. W końcu skończyłem szkołę i teraz w końcu mam wakacje. I jak wrócę z Cypru, to od razu wleci jakiś odcinek. Na przykład mógłbym sprowadzić serię z moimi kolegami na survivalu. Jeżeli użyczą jakby mi swojego głosu, to będziecie mogli widzieć ich reakcje. Na pewno nie będzie nudno, bo koledzy zawsze robią content, więc będzie naprawdę ciekawie. Zwerbuję też na przykład Marcela z filmu z minigierek Minecrafta. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę i subika, wbijajcie na kanał nadawczy na WhatsAppie, na TikToka mojego. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!